Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Psi Flow. Dzisiaj jest taki vlog z całego mojego dnia. Ogólnie nic dzisiaj ciekawego się nie dzieje, ale chciałam Wam po prostu pokazać, jak to wygląda u nas. Jak po prostu funkcjonuje z moim psem na co dzień. I ogólnie um, oczywiście od rana zaczynamy od jedzonka, dlatego pokażę Wam, co ona jada na śniadanie. Mianowicie Kira jada um, oczywiście karmę. Ogólnie je zazwyczaj Wilderness, coś takiego rybną, ponieważ Kira ma bardzo dużo alergii i po prostu ryby są najbardziej, jakby naj, najbezpieczniejszym rozwiązaniem. Ale teraz akurat skończyła nam się karma i muszę jej dawać z zoologicznego, to jest psiemanko i tam oni, nie z psiemanko, z Pan Mięsko, przepraszam, są bardzo podobne nazwy. I ogólnie tutaj właśnie u nas jest fajnie w zoologicznym, bo oni sprzedają na kilogramy, więc jak po prostu mi się skończy karma, to mogę iść do zoologicznego, kupić kilogram karmy i jest git. No właśnie mam tutaj karmę z, psi... z Pan Mięsko, o. I to jest ogólnie rybna też, no bo jak mówiłam, to jest po prostu najbezpieczniejsza opcja. Daję jej je na oko, ponieważ zgubiłam gdzieś miarkę. No ale ja mniej więcej wiem, bo to jest ogólnie cała miseczka, taka moja spowalniająca. Zaraz wam ją pokażę, tylko nasypię tą karmę. To jest dosłownie równa moja cała miska, dlatego muszę trochę pogrzebać. O. Ups. Dobra. Mam taką miseczkę spowalniającą. Ogólnie do karmy dodaję jeszcze algi. Takie. Mm, one fajne są na uzębienie, dlatego daję Kirze. I ona dostaje tak jedną miarkę mniej więcej do jednego posiłku. W miarę staram się to tak w całym posiłku dać. No tutaj siedzi Kircia, już czeka na jedzonko. Jeszcze daję tutaj um, olej z łososia z Brita. Taki o, już dałam. Jeszcze dam szprotki Kirze, więc chwila. Mam szprotki, no ty lubisz szprotki, nie? No, ona ma ogólnie rybną dietę. Mm? Ból, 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 ból. <laughs> Fu, nienawidzę, tak śmierdzi. Chociaż w sumie, nie no, szprotki aż tak najgorzej nie śmierdzą akurat. Nie jest najgorzej z tymi szprotkami.
Dobra, słuchajcie, damy Kirze tutaj. Siad. Proszę. A, sobie zajada. Dobra, pokażę wam. Patrzcie sobie je, Zosia. Słuchajcie, mniej więcej spróbuję wam mniej więcej mm, powiedzieć, co dzisiaj będziemy robić. Jak już mówiłam, to będzie taki ogólnie, generalnie mój dzień. Taki mniej więcej, jak on wygląda praktycznie codziennie. A zaraz pójdziemy sobie ogólnie na spacer. I mm, na taki krótszy, takie tylko kółeczko sobie walniemy dookoła osiedla, żeby zrobiła, żeby się załatwiła po prostu i trochę wąchała. A następnie pewnie nie będziemy nic za bardzo robić, ona pewnie się położy znowu spać, bo ona zawsze po jedzeniu i po spacerze krót, tym krótszym kładzie się spać. Potem tak pewnie po około dwunastej, coś takiego, jak wtedy będzie Sheila iść na trening, to może pójdziemy na spacer, nie wiem, może pójdę z Zosią i Sheilą e, właśnie je zaprowadzić ten trening, ale to jeszcze muszę się zapytać. E, więc może tak się uda zrobić, że z nimi pójdziemy. Choć, a jak nie, no to i tak się jak pójdę sobie po prostu do lasu e, z Kirą na godzinę. I potem miałam plan, żeby dzisiaj pójść z nią na trening, bo mamy dzisiaj trochę chłodno. Właśnie wyszłam z Kirą na spacerek. Na fleksy z nią już wyszłam, tam tylko jedziemy, idziemy zrobić kółeczko, piętnastominutowe pewnie. Więc już tam wzięłam już ją na fleksji. No i pewnie odezwę się do Was po spacerze. Lub jak coś tam będziemy robiły, coś ciekawszego, bo w sumie to raczej nic ciekawego robić nie będziemy aktualnie. Właśnie idziemy, właśnie jeszcze chciałam dopowiedzieć tylko, że dzisiaj jest u nas strasznie gorąco, jest dwadzieścia ileś stopni dzisiaj. Czy aktualnie jest dziesiąta, więc jakieś tak dwadzieścia, ale ma być dwadzieścia ileś, potem dwadzieścia pięć. I w ogóle ta pogoda w maju jest strasznie dziwna, bo przez prawie cały maj w sumie padało yy, i była mega brzydka pogoda. A jak zawsze jest kurde normalnie prawie trzydzieści stopni w maju, tak była bardzo brzydka. I nagle, dosłownie dwa dni temu jeszcze trzeba było nosić bluzę i długie spodnie, a nagle kurde zrobiło się mega gorąco i trzeba dosłownie chodzić w krótkich spodenkach i w tych w koszulkach na ramszkach po prostu można umrzeć, nie? Masakra się po prostu zrobiła, ale w sumie dobrze, bo już chciałam tą ładną pogodę. Tylko dla mojego psa trochę gorzej, bo Kira nienawidzi upałów akurat. Już dla niej jest lepiej, jak jest zimno, niż jak jest upał. Chociaż mój pies jest bardzo wybredny co do pogody. Jak jest za zimno, to jest źle, jak jest za ciepło, to jest źle. No ale to w sumie każdy tak ma, nie? Bo jak jest za zimno, to jest zimno, a jak jest za gorąco, to jest gorąco, nie wiecie, o co chodzi. No ale jakoś daje radę, nie?
Super. Daj, przynieś. Siemano. Ogólnie właśnie idziemy do lasu na spacer. Nie nagrywałam wam nic po tym krótkim spacerze, bo w sumie to nic nie robiłyśmy. A więc no nie było co nagrywać. Ale właśnie idziemy do tego lasu i coś wam postaram się nagrywać może. Właśnie jesteśmy w lesie. Już trochę przeszłam, tylko nie nagrywałam, było dużo ludzi, a wiecie, nie chciałam nagrywać ludzi. Bo nie każdy jednak chce być pokazany na YouTube, ja nie chciałam mieć problemu potem. No i w ogóle taka fajna pani szła i ona <laughs> powiedziała, że myślała, że z daleka, że Kira to dzik. I się wystraszyła, że dziki chodzą po lesie. I miała jeszcze takiego słodkiego chihuahua długowłosą. Mega fajna pani. No. Przyjazna, taka przyjazna się wydawała. No i właśnie sobie idziemy. I w sumie nie wiem, gdzie jeszcze pójdziemy. Pewnie zrobimy sobie takie większe kółko trochę. I sobie wrócimy, bo dzisiaj jest dosyć gorąco. Więc no. E, jeszcze pewnie potem wieczorem, jak się trochę oziębi, to będzie trochę chłodniej, tak około osiemnastej, pewnie pójdę gdzieś z nim na trening lub jeszcze raz na spacer. Nie wiem, zobaczę. Właśnie sobie Kira tak idzie. A ze smyczą przypiętą. Ja jej nie trzymam, ale ze smyczą przypiętą, tak na wszelki. Ja zawsze się jednak trochę bezpieczniej czuję, jak ona ma tą smycz y, przypiętą. A wiecie, w razie co, gdyby gdzieś zaczęła mi, nie wiem, uciekać, choć nie wiem, cokolwiek, zawsze mogę jeszcze złapać tą smycz. Lub odepchnąć lub coś, więc to zawsze się czuję bezpieczniej. No a szczególnie, że teraz jest dużo ludzi też, nie? Dużo ludzi teraz chodzi tutaj po lesie, bo jest ładna pogoda, weekend. To dużo ludzi jest, nie? No ale nie każdy chce jednak, żeby Amstaff podchodzi, no bo też nie wszyscy lubią psy, nie? Niektórzy się nawet boją, więc no. Popatrz. Daj głos. Super, daj głos. Waruj. No to jest bardziej leżeć, ale dobra, już ci zaliczę. Uwaga, szukaj. <laughs> Czyli zaliczę, bo ja wiem, że ona jest mega, jakby mega ten upał na nią działa, że już jej się nic totalnie nie chce, jak jest tak gorąco, więc ja ją rozumiem. Co nie? Już nie będę, kurde, kazała jej też jakiś, kurde, nie wiadomo co robić w ten upał, bo jednak mój pies jest też taki, że ona mega szybko się męczy fizycznie, psychicznie nie, Fizy- psychicznie jest mega mocna, no ale fizycznie mega szybko, mega, mega szybko się męczy, więc no nie wymagał od niej za dużo, co nie? Kira, uwaga, omiń!
Catch. Super. Przynieś, dawaj. Oj, gdzieś tam dziw leciało. Chodź, chodź, dawaj, przynieś. Dawaj szybko, jupi, super. Puść. Super, piechu. Daj, jeszcze raz. Uwaga. Omiń. Catch. Super, przynieś. Przynieś. Coś tam cały czas jej tam do tej. A dobra, super. Super, Michu. Puść, tak jest. Ej, ale ona już ładnie puszcza. Muszę powiedzieć, że z tym akurat był właśnie problem z tym puszczaniem. Omiń. Catch. Super. E, mój pies stwierdził, że robimy przerwę i położyła się w środku lasu. E, typowa Kira ogólnie. No. <laughs> Nie wierzę w ciebie czasami. Ja pierdzielę. Niektóre psy to... Oj, komar cię gryzie. O, już psy poleciał, dobrze. To jest bubusiem kochanym, no pokaż się. Ej, piętuś. Jejku, jaki bubuś. Ej, no nie tarzaj się. Aha, po brzuszku chcesz. No, po brzusku chce się głaskać. O, ci napuch ten brzuszek. Ej, Kira, nie umieraj. Właśnie, powoli już wracamy. Bo w sumie to nie ma za bardzo co robić. A jak Kira się trochę nie chce, jak jest taki upał. Więc już powoli wracamy. I w sumie nie wiem, co będziemy teraz robić. Pewnie Kira pójdzie sobie odpocząć. Ja coś tam, jakieś swoje sprawy załatwię. No a potem zdecyduję tak około obiedzie, coś takiego, że już będzie tak się trochę oziębiało, że tak to powiem. To zdecyduję, co będziemy dalej robić. Ale jeszcze nie wiem co. Może pójdziemy na trening, może kolejny spacer. Nie wiem, jeszcze zobaczę.
A nie, nie słucham.
A i patrzcie, to spotkałyśmy się, patrzcie. O lol, ale to przez wypadek w ogóle było.
Ja mam dzisiaj skaczki, to nie dostanie.
No, jak mogłaś. Zły człowieku.
Ła!
W ogóle właśnie przed chwilą robiłam zdjęcie od tej Kirze i ładne wyszły.
Wiem, widziałam. Połóż, połóż, połóż.
Kira, co ty odwalasz? Jesteś cała brudna.
Ale ogółem coś takiego i no.
Sheilunia!
Do mnie!
Jej!
Dawaj szybko, obieg!
Kira, przód. Chodź. Już rozdzieliłyśmy towarzystwo, bo Kirza zaczęła odwalać. Nie wiem, o co chodzi, ale mm, były w rzece, kąpały się razem. Nagle Kira zaczęła ją strasznie zaczepiać. Nie mam bladego pojęcia czemu. A ona się w ogóle dzisiaj jakoś dziwnie zachowuje. Ale mi się wydaje, wiecie co? Bo Sheila za niedługo cieczki dostanie. Tak Zosia mówiła. No i Kirze po prostu już po prostu ma, jak mam Kira, niezłą fiksację na tym punkcie. No bo wiecie, jednak mimo tego, że Kira nie jest samcem, no to jednak, no psy jednak to czują, nie? Więc To jej odwala. Chodź, idziemy dalej do domu. Właśnie wróciliśmy ze spacerku. I Kira sobie odpoczywa. Coś jej brzuszek dziwnie wyskoczył. No normalnie jest git wagi. O, nie wiem czemu tak. Super picho. Więc sobie właśnie odpoczywa po spacerku. Siemanko, witam się, witam was. Kurde. E, witam was po... No, długo nie nagrywałam dzisiaj nic, ponieważ jest już zaraz dwudziesta godzina, a my idziemy na spacer. O, ostatnio nagrywałam coś o czternastej, właśnie wtedy na spacerze. Ogólnie Kira już dostała śniadanko, a czy nie śniadanko, tylko kolację. I właśnie idziemy sobie na spacerek. Nie nagrywałam wam tej kolacji, no bo w sumie to jest dosłownie to samo, co dostała rano, tylko że bez szprotek, bo aktualnie wszystko mi się pokończyło. Dosłownie nie mam żadnych smaczków ani nic, nawet karma mi się skończyła i jutro będę musiała jej dać jakąś inną. Uh, muszę, właśnie jutro idziemy do zoologicznego, więc muszę sobie porządne zapasy zrobić, bo przysięgam, że nic nie mam. No i właśnie idziemy na psi park, będzie tam też Sheila i Zosia, więc fajnie. Może jakiś będzie się chciało, bo ogólnie jest teraz chłodno, nawet mam bluzę, bo jest tak o, siedemnaście stopni. O, może sobie coś poćwiczymy, jak będzie się chciało, ale widzę, że ma fajne tempo, czyli nie ociąga, więc możliwe, że coś tam nagram z ćwiczeń dzisiaj. Mam nadzieję. Ech.
Co?
<laughs> Kira, omiń. Kacz. Super. Daj przynieś. Super. Co?
Tylko tą jedną, jedną.
To?
No to, przecież ona wie, gdzie iść.
To jest Sheila. Przyszła Sheila. Chodź, Kira.
Tak jest, proszę.
Cofaj, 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 halo.
Nie.
Jupi. Super, Sheila. Góra. Chodź. Góra. No dawaj, góra, góra, góra. Góra! Nie odbij, tylko góra. Góra. Góra, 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 Kiruś. Co jest? Góra. Dół.
Super.
Super. Catch. Super. Kira. Go. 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 Go, go, go. Super. Dawaj, super. Co? Co to za zabawka?
Nie wiem, jaka ta nowa kupiłam od y,
Super. Aha. Super. Super.
Ogółem jest taki sukces, że zrobiła strefę i w ogóle idę z nią na trening agility, co nie mówię?
Super. Ała! Puść. No. Przejście.
Nadal nie.
Przejście.
Ogólnie Nadera?
Przejście. Przejście. Tak.
To bokiem!
Przejście. No, ale właśnie nie, bo tak mi się lepiej. W sensie... O. O, Sheilunia! Uwaga, bo my tu idziemy.
Wejdź!
Wejdź, wejdź, hop.
No akurat nam zabrała się przeszkody, kurde. My idziemy, uwaga.
Dobra, to idź.
Kira, hop.
Super!
Hop, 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 super. Uj.
Obieg.
Kacz.
Obieg.
Ósemka, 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 go, ósemka.
Chodź.
Ósemka, super.
Obieg.
Siad. Paruj. Daj głos.
Obieg.
Nie.
Obieg.
Daj głos. Daj głos. Kacz. Obieg. Kira, go przód. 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 Juhu! Kacz. Super pies. Daj głos. Super, daj głos. Super. Patrz, jakiego mam obrońcę. O, la la la. I love you, baby. <laughs> Kocham tego pieska. Tak? Słuchajcie, tym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Um, ogólnie nic y, więcej już nie nagrywam, bo już jest prawie dwudziesta druga. A na spacerze włączył mi się telefon i zapomniałam już dograć. Ogólnie jeszcze mam Kirze ząbki po spacerze. No i to w sumie wszystko, co dzisiaj robiłyśmy, dlatego mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik. Jeżeli tak, to będzie mega miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i oczywiście jak zostawicie miły komentarz, to też jest to mega miłe i daje dużą motywację. A ja kończę już. Dziękuję, do widzenia, dobranoc, do... nie, cokolwiek. <laughs>